Witam Was serdecznie. Jeszcze nie miałam okazji powiedzieć parę słów na temat mojej nowej książki, tej czerwonej, czyli Fizjologia zaczyna się w głowie. Słuchajcie, książka się sprzedaje w bardzo, bardzo dużym nakładzie w przedsprzedaży, więc cieszy mnie to, że ten temat jest dla Was ciekawy. Ja muszę Wam powiedzieć, że w tej książce sama ze sobą spotkałam się z tematami, których wcześniej nie miałam okazji nigdzie przeczytać. I wydaje mi się, że gdybym miała okazję jakiś czas temu, kiedy byłam trenerem lub zawodnikiem, mieć takie doświadczenie i móc o tym gdzieś przeczytać lub ktoś by mi powiedział, to wydaje mi się, że moja droga ta zawodowa by się na pewno skróciła o te jakieś 10 lat. Będę Was informować na bieżąco, będę podrzucać różnego rodzaju tematy, które w książce są zawarte. Ja już nie mogę się jej doczekać, myślę, że Wy też, więc cóż, już za niedługo. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.